Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Kochani, to co dzisiaj powiem, będzie niepopularne, będzie zapewne wzbudzające jakiś opór, e, dlatego że niestety wielu z nas mówi zupełnie inaczej. Ale ja sobie sprawy poukładałem, sprawy sobie przemyślałem, posprawdzałem i postanowiłem podzielić się z tym, z tym, może to komuś pomoże. Otóż od jakiegoś czasu słyszę od wielu braci, wielu sióstr i chcę podkreślić, to są moi bracia i to są moje siostry, nawet jeśli różnimy się w podejściu do tematu, o którym zaraz powiem. Od tych braci, od tych sióstr słyszę taką informację, że musimy e, zatrzymać gotówkę, że musimy mieć gotówkę przy sobą, że powinniśmy mieć jak najmniej pieniążków w cyfrowej walucie, jak najmniej pieniędzy na kontach bankowych, a jak najwięcej pieniędzy w gotówce. Dlatego, że może przyjść taki czas, i to prawda, może przyjść taki czas, e, jakiś czas temu Kanada to udowodniła, tam się to stało, że ktoś po prostu nam zablokuje dostęp do naszych pieniędzy z powodu naszych poglądów, że nagle z dnia na dzień nasze konta bankowe będą zablokowane, puste pieniądze znajdujące się na tym koncie bankowym nie będą mieć żadnej wartości lub też nie będziemy mieć do nich dostępu do czasu, aż zrobimy coś, powiemy coś, zaczniemy myśleć w sposób, na którym zależy komuś. To jest oczywiście prawda, jakby tego nie podważam, że tak może być. Natomiast nieprawdą jest w moim odczuciu, w moim zdaniu, że gotówka nas zabezpieczy. Dlatego, że gotówka to również wirtualna waluta. Tak naprawdę o wartości gotówki również świadczy rząd, świadczy mm, rynek, świadczy polityka i tak dalej. To nie jest tak, że to, co masz w gotówce, to, to ma jakiekolwiek pokrycie, na przykład w jakimś kruszcu szlachetnym złocie czy srebrze, którego się podrobić nie da. Nie, te czasy bezpowrotnie minęły. Dzisiaj gotówka nie ma pokrycia w niczym. To jest umowa społeczna, ile ten papierek, który masz w portfelu, jest warty i co za niego możesz kupić. Tak naprawdę, gdyby się postarali, to tak samo z dnia na dzień mogą zablokować twoją gotówkę, unieważnić twoją gotówkę i spowodować, że twoja gotówka będzie nic nie warta. Dlatego, że podkreślam to jeszcze raz. Wartość gotówki to również jest wirtualna wartość. To również jest umowa, która bardzo łatwo może zostać zmieniona. Tak samo niebezpieczne są twoje środki ulokowane w banku, jak niebezpieczne są twoje środki ulokowane w wydrukowanych papierkach z banku. Jeśli już chcielibyśmy w jakiś sposób zabezpieczyć się w ten fizyczny sposób, to wielu ekspertów dzisiaj radzi, że takim prawdziwym, jedynym zabezpieczeniem jest kruszec w stylu złoto czy srebro. Ja osobiście jednak ani nie wypłacam wszystkich pieniędzy znajdujących się na moim koncie, ani nie mam zamiaru gotówki zamieniać w kruszec szlachetny w stylu złoto czy srebro. Zamierzam natomiast poddać te wszystkie obawy, te wszystkie lęki, te wszystkie strachy mojemu Panu, Jezusowi Chrystusowi. W Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale, w dziewiętnastym do trzydziestego czwartego wersetu czytamy takie słowa. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Gdzie bowiem jest wasz skarb, tam będzie i wasze serce. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest szczere, całe twoje ciało będzie pełne światła. Jeśli zaś twoje oko jest złe, całe twoje ciało będzie pełne ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, sama ciemność jakąś będzie. Nikt nie może dwóm panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo jednego będzie się trzymał, a drugim pogardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego mówię wam, nie troszczcie się o wasze życie, co będziecie jeść, albo co będziecie pić, ani o wasze ciało, w co będziecie się ubierać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż ubranie? Spójrzcie na ptaki nieba, że nie sieją, ani nie żną, ani nie zbierają do spichlerzy, a jednak wasz Ojciec Niebieski żywi je. Czy wy nie jesteście o wiele cenniejsi niż one? I któż z was, martwiąc się, może dodać do swojego wzrostu jeden łokieć? A o ubranie, dlaczego się troszczycie? Przypatrzcie się lilom polnym, jak rosną. Nie pracują ani nie przędą. A mówię wam, że nawet Salomon w całej swojej chwale nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc trawę polną, która dziś jest, a jutro zostanie wrzucona do pieca, Bóg tak ubiera, czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie troszczcie się więc, mówiąc, cóż będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo w co się ubierzemy, bo o to wszystko poganie zabiegają. Wie bowiem wasz Ojciec Niebieski, że tego wszystkiego potrzebujecie, ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dane. Dlatego nie troszczcie się o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy sam się zatroszczy o swoje potrzeby. Dosyć ma dzień swojego utrapienia. Kocham te słowa. Kocham te słowa dlatego, że one nie mówią o pieniądzach na koncie bankowym w przeciwieństwie do gotówki, tylko one mówią o pewnym sposobie życia. O sposobie życia polegającym na takim ludzkim zabezpieczeniu się. Sposobie życia, który kończy się umiłowaniem pieniędzy. Umiłowaniem pieniędzy, a to kończy się taką troską, zbędną troską niepotrzebną, taką troską dotyczącą dnia następnego. Po pierwsze, Pan Jezus do nas mówi, żeby nie gromadzić tego typu skarbów, bo one z dnia na dzień mogą stracić na wartości. To oczywiście nie oznacza, że mamy nie chodzić do pracy. To oczywiście nie oznacza, że nie możemy mieć żadnych oszczędności. Tego wszystkiego Pan Jezus nie powiedział. Ale powiedział, by się na tym nie skupiać, bo to jest nic nie warte. Zarówno to na koncie bankowym, jak i to, co masz w portfelu, w papierkach wydrukowanych przez te same banki. Pan Jezus tu mówi jasno i wyraźnie, że światłem ciała jest oko. O co tu chodzi? Chodzi tu o to, że czym się karmisz, tym jesteś. Chodzi to jest taki idiom właśnie grecki, który dzisiaj można w ten sposób oddać. Czym się karmisz, czym jesteś. Jeśli ktoś się karmi opowieściami o nadciągającej, potwornej, szalejącej inflacji, krwiożerczych masońskich bestiach i reptulianach, które tylko czyhają, by zablokować ci konto bankowe i zjeść twoją gotówkę, następnie odgryźć ci głowę, no, to w końcu będziesz żył w takiej ciemności. Będziesz wszędzie widział reptulian, wszędzie będziesz widział masonów, a umiłowanie pieniędzy po prostu cię zniszczy. Troska o to, co się może stać, po prostu cię zniszczy. Pan Jezus dalej mówi, że nie da się dwóm panom służyć, a nie da się służyć lękom i nie da się służyć pewności, że mamy się nie bać, bo Bóg jest z nami. Albo będziemy przylgnięci do jednej z tych opcji, albo będziemy przylgnięci do drugiej z tej opcji. opcji. Nie można służyć Bogu i mamonie. Kolejną rzeczą, którą tu Pan Jezus mówi, to by naprawdę się nie bać. Jakkolwiek będzie, cokolwiek się nie wydarzy, to jest tu złożona przez samego Boga obietnica, że będziemy mieć co zjeść i będziemy mieć się w co ubrać. Natomiast my, bo to jest obietnica warunkowa, my mamy szukać sprawiedliwości Królestwa Bożego. A sprawiedliwość Królestwa Bożego nie wyraża się w zgromadzonej gotówce, nie wyraża się w cyfrowej walucie i nie wyraża się w kryptowalutach. Wyraża się w tym, co czynimy dla drugiego człowieka, tym, jacy jesteśmy dla drugiego człowieka, a najbardziej wyraża się w tym, jak podchodzimy do Boga, naszego Boga, czy Mu ufamy. Więc nie ufaj wypłatom z bankomatów, a zaufaj Jezusowi Chrystusowi. Nie troszcz się o dzień jutrzejszy. Nie karm się wszystkimi takimi opowieściami, całą tą narracją, co to się może wydarzyć. No może i się może wydarzyć, ale dzień jutrzejszy sam zadba o siebie. Bóg znajdzie rozwiązanie, nawet jeśli zablokują ci dostęp do kont, nawet jeśli twoja gotówka będzie nic nie warta, nawet jeśli powiedzą, że ty już nie możesz nic za to kupić, nie możesz też nic sprzedać, bo to wszystko jest bezwartościowe, Bóg znajdzie rozwiązanie. Jakie?
Tak jak zawsze. Wspólnotę osób wierzących, miłość wzajemną, pomoc wzajemną. Dopóki szukamy sprawiedliwości Królestwa Bożego, dopóki jesteśmy razem, dopóki Bóg z nami, dopóty nic i nic nie może się nam stać. Wspaniałości z nieba. Nie ulegajcie teoriom spiskowym, nie ulegajcie panice, bo znowu zabraknie papieru toaletowego i makaronów. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.